Moc emocji towarzyszyła zawodnikom podczas dwudziestego drugiego kolarskiego wjazdu oraz szóstego biegu górskiego Kowary Okraj. Na starcie przy ulicy pierwszego Maja stanęli śmiałkowie, którzy pokonali morderczą trasę o przewyższeniu ponad sześciuset metrów z centrum Kowar do przełęczy Okraj. Jakie wrażenia im towarzyszyły?
Trochę się mierzę z tą wysokością, także, no ale mam nadzieję, że dam radę.
Jest to takie wyzwanie, któremu chcę sprostać. No i Kowary, piękne miasto, nie byłem tutaj nigdy, także yy, dla mnie to jest frajda wjechać na Okraj.
Pierwszy raz jestem w Kowarach. To jest bardzo ładnie położona miejscowość, głęboko w górach. Mam nadzieję, że niedługo wrócą tu pociągi, bo chciałbym na pewno przyjeżdżać tu częściej. Jest super kontakt z naturą, bardzo piękne, wspaniałe góry.
Bardzo fajnie położone miejsce.
Kowary są atrakcją samą w sobie, mają piękną drogę dojazdową do granicy państwa, drogę, która jest widokowo chyba najpiękniejsza, ale jest też bardzo trudna.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Uczestnicy zarówno kolarskiego wjazdu oraz biegu górskiego Kowary Okraj do pokonania mieli prawie dziesięć kilometrów.
Dosyć duży profil do pokonania. Trasa nie jest trudna, duża część biegu jest drogami leśnymi, szutrówkami. Końcówka, ostatnie dwa trzy kilometry to jest taki, można powiedzieć, troszkę wspinaczka.
Sama końcówka, podjazd na Okraj, no, gdzie już te przewyższenie zdecydowanie większe, jest dużo kamieni, jest dość wąsko, no to już wymaga jakiejś wprawy i na pewno przygotowania kondycyjnego.
W sumie pięciuset uczestników wystartowało w trzech konkurencjach. Oprócz kolarskich wjazdów był także bieg górski Kowary Okraj.
Ćwiczymy po prostu charakter ducha w ten sposób.
W tym samym czasie w Kowarach odbywał się także drugi kowarski zlot food trucków.
Są dzisiaj kolarze, są biegacze, jest dużo osób towarzyszących, jest święto. W związku z tym postanowiliśmy, że to święto w jakiś sposób uatrakcyjnimy.
U nas można skosztować azjatyckie pierożki gotowane na parze. Chińskie, wietnamskie, koreańskie, tybetańskie.
U nas znajdą Państwo frytki belgijskie, fryteczki z batata słodkie, trójkąciki serowe, grubo tarty ziemniak z serem fromage, krewetki w tempurze.
Wszystko jest w tortilli kukurydzianej, która jest moczona, to jest moczona kukurydza, to nawet tam nie ma mąki, tylko to jest moczona kukurydza w soli morskiej. Później jest mielona i z tego są robione placki do tacosów. I tutaj mamy wypełnienia, na przykład jeden to jest z szarpaną, długo pieczoną karkówką, do tego salsa z pikli, remulada kubańska, drugi to jest z kozim palonym serem, do tego glazurowane buraki.
Można było skosztować smakołyków między innymi kuchni tureckiej, kubańskiej, azjatyckiej czy greckiej. To był niezapomniany czas, zarówno dla miłośników jedzenia, jak i fanów sportu.